Chwała Bogu. Dzisiaj w swoim kazaniu chcę zachęcić Was do tego, abyśmy spojrzeli, mieli taką refleksję. Myślę, że to się często zdarza w kazaniach, gdzie jesteśmy, w jakim miejscu, a też zachęcić nas do tego, aby wskazać też nam właściwy kierunek, żebyśmy szli w dobrą stronę. Dzisiaj to, co na początku Marcin mówił, zachęcał nas do chwały, do uwielbienia, jest dla mnie takim też potwierdzeniem, że Bóg chce, żeby to słowo dzisiaj było powiedziane i jest to słowo, które przede wszystkim opiera się na wydarzeniach życia Abrama, później Abrahama i wierzę, że dzisiaj Duch Święty jest na tym miejscu, działa i będzie przemawiał przez to słowo. W Księdze Rodzaju w 15 rozdziale, w 7 wierszu czytamy takie słowa. Dalej powiedział, to Bóg powiedział: ja jestem Pan, który cię wywiódł z Ur Chaldejskiego, aby dać ci tę ziemię w posiadanie. I to są słowa, które Bóg skierował do Abrama, kiedy on już był tam w Kanaanie. Ale chcę, żebyśmy zwrócili na to uwagę, że zastanowili się nad tym, może spojrzeli na to, że to jakby nie Abram wyszedł z Ur kierowany bezpośrednio przez Boga. To nie jego kierownictwo, to nie on podjął tą decyzję, ale tą decyzję podjął jego ojciec. I nie wiemy, czy Terach, ojciec Abrama, czy on miał taki kontakt z Bogiem, bo wtedy te ludy, pośród których oni mieszkali w Mezopotamii, czy czciły akurat tego Boga. Ale w jakiś sposób Bóg działał w sercu Teracha, dlatego że Terach podjął taką decyzję i wyszedł z Ur. A Bóg tutaj do Abrama mówi, że to ja wywiodłem z Ur ciebie, z Ur Chaldejskiego i dam ci tą ziemię w posiadanie.
Dlatego czytamy w Księdze Rodzaju, 11 rozdział, 31 wiersz. Terach zaś wziął swojego syna Abrama, swojego wnuka Lota, syna Harana, swoją synową Saraj, żonę swojego syna Abrama, i wyszedł z nimi z Ur Chaldejskiego, aby udać się do ziemi Kanaan. Wędrując tak, przybyli do Haranu i tam zamieszkali. Terach podjął decyzję też jako głowa domu, że wychodzą z Ur, wychodzą z tego miasta, które było miastem rozwijającym się. To było miasto, które było miastem już naprawdę, gdzie odbywał się handel, gdzie były odpowiednie władze i mógł tam dalej mieszkać. Ale szukał czegoś więcej. Myślę, że Bóg działał w jego sercu i on czuł jakiś niedosyt, czuł jakieś w swoim sercu pragnienie, że przebywając tam w Ur, to nie jest to, co chciał osiągnąć w swoim życiu. I Duch Święty w jakiś sposób działał w jego sercu i on przekonał swoją rodzinę i wyszli z Ur i doszli do Haranu. Jest ciekawa rzecz, że doszli do tej miejscowości, do Haranu i tam się zatrzymali. Haran, znaczenie tego słowa to jest droga, rozdroże. Tam w tym miejscu się osiedlili całą swoją rodziną i tam przebywali przez wiele lat. I myślę, że podobnie może być w naszym życiu duchowym. My też może gdzieś idziemy, wierzymy w Boga, przyjmujemy Boże obietnice, przyjmujemy to, co Bóg do nas mówi, ale zdarza się tak, że stajemy w takim pewnym miejscu, gdzie nie wiemy, co dalej mamy robić. Stoimy na takim rozdrożu. Haran rzeczywiście leżał w miejscu krzyżowania się szlaków i oni rzeczywiście mogli mieć nawet na samym początku wątpliwości, zastanawiać się, pójść w lewo, czy pójść w prawo, czy pójść tą drogą, czy tamtą. I tak myśląc, zastanawiając się, w końcu zaczęli tam budować jakiś dom, pewnie zaczęli jakąś tam pracę wykonywać i tak już po prostu zostało. I my też nieraz, kiedy stoimy na takim rozdrożu w naszym życiu, zaczynamy przyzwyczajać się do tego rozdroża, że no to nie jest tak do końca, jakby byśmy chcieli, to nie jest tak do końca, jak Bóg nam obiecał, jak Bóg do nas przemawiał, to nie jest do końca to miejsce, w którym Bóg przemawiał do mojego serca, ja tego tak nie czuję, ale przyzwyczajamy się do tego i staje się nam to takie normalne, takie zwykłe i zaczynamy po prostu żyć i funkcjonować w tym miejscu, w którym jesteśmy. I może dzisiaj jesteś w takim miejscu. Może dzisiaj zastanawiasz się, dlaczego moje życie tak się ułożyło, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Czy mam coś zmienić w swoim życiu, czy mam wybrać jakąś inną drogę? To dzisiaj chcę ci powiedzieć to, co Bóg powiedział do Abrama. I kiedy był w Haranie, czytamy, Pan powiedział do Abrama, 12 rozdział, pierwszy i drugi wiersz. Wyjdź ze swojej ziemi, zostaw swoich krewnych i dom swojego ojca, idź do ziemi, którą ci wskażę, a wywiodę z ciebie wielki naród i będę ci błogosławił, rozsławię twoje imię i staniesz się błogosławieństwem. Ja dzisiaj nie mówię do nas, wyjdź ze swojej rodziny, zostaw swój dom, zostaw swoją matkę, swojego ojca, zostaw swoich bliskich, zostaw swoich dzieci i wyjdź stamtąd. Ale mówię dzisiaj do ciebie, chcę, żebyś zaczął słuchać tego, co Bóg mówi, a Bóg mówi, wyjdź z tego marazmu, wyjdź z tego miejsca rozdroża, wyjdź z tego miejsca, w którym nie wiesz, w którą stronę iść i co masz dalej robić i idź tam, gdzie ja do ciebie mówię, że masz pójść. Wyjdź z tego miejsca, podejmij decyzję. To nie jest miejsce, które przeznaczyłem dla ciebie. To nie jest miejsce, w którym chcę, żebyś był. Miejsce, w którym jesteś niezadowolony, niezadowolona. Miejsce, w którym czujesz się źle. To nie jest to miejsce. Bóg ma dla ciebie lepsze miejsce. Bóg ma dla ciebie lepsze rzeczy, o których słyszałeś. Na pewno słyszałeś o wielu rzeczach, które Bóg do ciebie mówił. Dlatego nie stój zbyt długo na tym rozdrożu, ale posłuchaj tego, co do ciebie mówi Bóg. Posłuchaj tego, co do ciebie mówi ten, który stworzył niebo i ziemię, ten, który wszystko wie i wszystko ma w swojej mocy. I wiecie, kiedy czytamy tą historię, to jest takie niewiarygodne. To jest niesamowite. Abram, słuchając tego słowa, wychodzi. Wiecie, jak ja bym usłyszał takie słowo od Boga, nie wiem, czy bym wyszedł. Bóg mu powiedział: wyjdź. Ale gdzie? Jak? W którą stronę? Jaką mam mieć przyszłość? Będę miał pracę? Będę miał tam jakichś znajomych? Będę tam miał jakąś rodzinę? Coś będę tam miał w tym miejscu? Gdzie mam w ogóle iść? On w ogóle nie zapytał. Bóg powiedział: ja ci wskażę, ty wyjdź. Ja bym wyszedł.
<laughs> Nie był sam. Najlepsze jest to, że jeszcze miał rodzinę i teraz powiedz to rodzinie, wychodzimy. No ale gdzie? Idziemy. Bóg mówi, że mamy iść. No ale gdzie mamy iść? I Abraham przekonuje ich, słuchajcie, Bóg mówi, że mamy wyjść i mamy pójść stąd i oni mu zaufali także. Abraham i jego rodzina zaufali Bogu. Zaufali całkowicie Bogu i wyszli z Haranu, wyszli z tego miejsca rozdroża, z tego miejsca niezdecydowania, wyszli z tego miejsca, gdzie nie wiedzieli, jaką mają przyszłość i chyba do końca nie wiązali przyszłości z przebywaniem w tym miejscu, w którym mieszkali, chociaż było to miasto, które się bardzo dobrze rozwijało, dlatego że tam krzyżowały się szlaki handlowe, dlatego że tam i życie takie tak zwane polityczne się rozwijało i kulturalne, i wiele innych dziedzin gospodarki miało miejsce. Oni mogli tam pracować, mogli funkcjonować, ale jednak w pewnym momencie Abraham usłyszał głos od Boga. Ja myślę, że Bóg też przemawia do nas. Bóg przemawia do naszych serc i wielokrotnie słyszymy to, co Bóg mówi i zapominamy o tych wielkich obietnicach, które Bóg do nas mówi. Nieraz myślimy sobie, może to mi się zdawało, może to w takim uniesieniu, w chwale, kiedy chwaliłem Boga, kiedy Go wywyższałem, kiedy przebywałem w takim uniesieniu, w modlitwie, to może coś mi się tam przesłyszało, przewidziało. Bóg do ciebie autentycznie mówi. Kiedy Go chwalisz, kiedy Go wielbisz, On do ciebie mówi. Kiedy przebywasz w Jego obecności, On do ciebie mówi i nie są to słowa, które są nic nie warte, to są słowa, które należy pielęgnować. To są słowa, które są życiem, które są mocą, które są nadzieją, które ożywiają nasze serca i powodują to, że chce nam się żyć i widzimy lepiej, widzimy cel, widzimy coś, co przed nami jest. I dzisiaj Bóg chce, żebyśmy wrócili do tego miejsca, żebyśmy zobaczyli, że jest taki czas, kiedy On działa, kiedy przemawia, jest taki czas, kiedy On kieruje naszym życiem i chce, żebyśmy szli dalej. I Abraham wyszedł i przeszedł cały Kanaan i czytamy o tym, że doszedł do miasta Sychem. Sychem, to miasto Sychem znaczy ramię. Mi się od razu skojarzyło wyciągnięte ramię. Oczywiście to nie znaczy wyciągnięte ramię, ale mi się od razu to skojarzyło z takim wyciągniętym ramieniem, który Bóg mówi tam, tam idź. I rzeczywiście Bóg przemówił do niego tam, kiedy on wyszedł z Sychem, był między Betel a Aj, a Betel to jest znowuż dom Boży i to jest wspaniałe, że doszedł do miejsca, gdzie miasto nazywało się Domem Bożym i rzeczywiście tam Bóg przemawiał. I tam Tam Abram zbudował ołtarz Bogu i tam Bóg do niego przemawiał i powiedział do niego, tak jak to miasto Sychem, <laughs> to tą ziemię dam w twoje ręce. 12 rozdział, 7 wiersz. Pewnego razu Abramowi ukazał się Pan, ziemię tę obiecał, dam twojemu potomstwu. Wówczas Abram zbudował tam ołtarz Panu, który mu się ukazał. I czytamy dalej, 8 wiersz. Stamtąd Abram przeniósł się w kierunku góry na wschód od Betel. Tam rozbił swój namiot. Betel miał po stronie zachodniej, a Aj po stronie wschodniej. Zbudował tam również ołtarz Panu i wzywał imienia Pana. I wiecie, i do tego ołtarza, do tych ołtarzy, które budował Abram, on często wracał. Wracał do tego miejsca, do tego domu Bożego, wracał do tego miejsca, gdzie składał ofiarę, wracał do tego miejsca, w którym wzywał imienia Pana Boga swego, wracał do tego miejsca, bo potrzebował tej bliskiej takiej obecności Bożej, potrzebował przebywać z Bogiem. Betel, dom Boży, miejsce obecności Bożej. I kiedy czytamy całą historię życia Abrama, on doszedł do tego zrozumienia, że to nie jest takie ważne miejsce, gdzie przebywa, ale bardzo ważne jest raczej to, czy wzywam Boga, czy wołam do Niego, czy przebywam w Jego obecności, czy doświadczam Jego mocy, czy daję się Jemu prowadzić, czy Go słucham, czy chcę z Nim rozmawiać. I wtedy w wielu miejscach Abram budował ołtarze, ale też wracał do tego ołtarzu blisko Betel, blisko domu Bożego. I wiecie, kiedy tak przeczytamy całe to życie Abrama, później Abrahama, całą historię jego życia, to możemy zobaczyć, no Bóg mu obiecał, że będzie ojcem wielu narodów, że będzie jego potomstwo ogromne, będzie wielkie, że będzie mu błogosławił. Ale kiedy czytamy tą całą historię, to możemy zobaczyć, że to nie było tak, że to była taka sielanka, że to było takie życie, w którym wszystko mu się udawało. Były takie sytuacje w jego życiu, kiedy musiał toczyć walkę, kiedy Lot i jego rodzina został z Sodomy zabrany, porwany przez najeźdźców. Musiał Zmagać się z różnymi problemami rodzinnymi, jakimi miał. Jeden problem taki, że nie miał potomka ze swojej żony Sary i też z tym się zmagał, to też był problem, a Bóg mu przecież powiedział, że będzie mu błogosławił. To co to za błogosławieństwo? Tu wojna, tu jego żona nie ma dziecka, on ma być ojcem wielu narodów. Wiecie, 25 lat czekał, aż urodzi mu się syn, prawowity syn z jego żony Sary. 25 lat czekał Abraham. I kiedy właśnie zastanawiamy się nad tym jego życiem, to możemy myśleć sobie, co to za błogosławieństwo. A tym błogosławieństwem było właśnie to, że Bóg był z nim. I to jest błogosławieństwo, którego potrzebujemy, żeby Bóg był z nami. I możesz być w drodze, możesz iść, możesz słuchać różnych obietnic, które Bóg do ciebie kieruje i możesz o nich słyszeć i doświadczać. Mogą one słabnąć w twoim sercu i mogą być wzmacniane. Ale ważne, żebyś był blisko Boga. Żebyś miał miejsce powrotu do tego ołtarza, który zbudowałeś w swoim życiu, żebyś miał miejsce tego powrotu. Wiecie, w Słowie Bożym czytamy o tym, że mamy nie wracać do rzeczy dawnych. My nie mamy wracać do rzeczy dawnych. Mamy nie wracać do rzeczy dawnych, o których mówimy, o, dawniej to było lepiej. Dawniej to było lepiej. Śpiewało się tylko ze śpiewnika pielgrzyma. Nie było gitar żadnych, nie było żadnego hałasu, nie było kaznodziei, który czyta z kartki, mówił kazania z serca. Dawniej to było lepiej. I właśnie o tym Słowo Boże mówi, żebyśmy o takich rzeczach nie mówili, że było lepiej i nie wspominali w taki sposób tych rzeczy. Ale Boże obietnice, Boże działanie, Boże ołtarze, które zbudowaliśmy w naszym życiu, mamy o nich wspominać. Mamy wspominać o tych miejscach chwały, gdzie Bóg objawiał się nam, gdzie Bóg do nas przemawiał, gdzie Bóg dotykał się naszych serc. Mamy o tym wspominać, mamy o tym pamiętać, mamy o tym mówić naszym dzieciom, mamy o tym mówić naszym bliskim, mamy o tym dzielić się ze wszystkimi, z kim możemy się o tym podzielić, żeby to było w naszych sercach głęboko, bo Bóg jeszcze nie zakończył działania w twoim życiu. Bo Bóg jeszcze nie skończył swojej misji w twoim życiu, ale dalej działa w twoim sercu i te obietnice się wypełnią. Jeśli wierzysz, one się wypełnią. Jeśli Jemu ufasz, one się wypełnią. Jeśli On mówił, że cała twoja rodzina będzie zbawiona, to będzie zbawiona, bo tak On powiedział. A Jego słowo jest święte i On ma moc, żeby to wypełnić.
My tego nie widzimy. I doszliśmy już do tego, śpiewając, że czy widzimy, czy nie widzimy, wiemy, że Bóg działa. Halleluja. Cieszę się z tego bardzo, że mamy taką pieśń, że mamy takie pieśni, że możemy doświadczać takiego szczególnego dotknięcia tych, którzy układają pieśni, które odpowiadają na nasze potrzeby. I Abram, w końcu nie wiem, Abram, Abraham, <laughs> był Abramem, później już Abrahamem. Słuchał tego, co Bóg do niego mówi. Był gotowy na to, żeby przyjmować to, co do niego Bóg mówi. I wiecie, Bóg do niego mówi znowuż któregoś razu: słuchaj, Abrahamie, ty właśnie nie będziesz się nazywał, Abramie, nie będziesz nazywał się Abram, będziesz się nazywał Abraham. A Abram mówi: Panie, co ty mi możesz dać? Ja mam wszystko. Ja już wszystko mam. Ty mnie tak ubłogosławiłeś, że ja mam niemalże wszystko. Nie mam tylko potomka. Ktoś inny będzie dziedziczył po mnie, a Bóg mówi: nie, ja ci obiecałem. Ja ci obiecałem, zaufaj mi, trwaj w społeczności ze mną i zachowaj czyste życie, a zobaczysz to błogosławieństwo, zobaczysz to, co ci obiecałem. I Abraham uwierzył Bogu. Bóg powiedział mu: wyjdź na dwór, wyjdź na zewnątrz namiotu, spójrz w niebo i spróbuj policzyć gwiazdy. I on zaczął pewnie liczyć. 1, 2 i no, nie dał rady policzyć, bo wiadomo, że tych gwiazd jest tak wiele, że nie dał rady policzyć. I Bóg powiedział: takie będzie twoje potomstwo. I Abraham uwierzył. Wiecie, nie wiem, czy ja bym uwierzył. Miał blisko 100 lat i Bóg mu mówi: będziesz naprawdę ojcem wielu narodów. I w całej tej historii, którą czytamy, chcę, żebyśmy z niej wyciągnęli dzisiaj to, że Bóg czeka, tak jak Marcin mówił, żebyśmy wrócili może do pierwszej miłości. Czeka, żebyśmy wrócili do tych pierwszych ołtarzy. Czeka, żebyśmy wrócili do tych miejsc, w którym Bóg nam obiecywał i mówił do nas, przemawiał do naszych serc. Wiecie, ja pamiętam, jak Bóg, kiedy nawróciłem się, kiedy zacząłem chodzić do kościoła, Bóg przemawiał przez różnych braci. Ja nieraz też tak sobie myślałem, a fajnie może by było, nie? Jak tak bracia mówią do nas młodych, jeszcze młodzi byliśmy, mówi, będziecie filarami kościoła, będziecie służyć w kościele, będziecie pastorami, będziecie namaszczeni, Bóg będzie was używał jako swoje naczynia, jako swoje narzędzia. My to w pewnym sensie przyjmowaliśmy, może z takim trochę niedowierzaniem, ale tak się stało.
Tak się stało, nawet słyszeliśmy takie słowa. Słuchajcie, a kogo Bóg postawi? Kogo Bóg powoła? Kogo Bóg będzie obdarzał swoim duchem i swoim słowem, jeżeli nie was? To samo dzisiaj słowo jest do was skierowane, do was wszystkich, a szczególnie do młodych. Wy jesteście przyszłością tego Kościoła. Wy jesteście tą chwałą, wy jesteście tymi naczyniami, które Bóg będzie używał. Wy jesteście powołani do tego, żeby służyć w tym Kościele, żeby ten Kościół rozwijał się jeszcze lepiej, jeszcze, jeszcze bardziej. I potrzebujemy tych powrotów do Boga. Potrzebujemy tych ołtarzy. Potrzebujemy tej obecności Bożej. Potrzebujemy tego, żeby Bóg do nas mówił i Bóg mówi. I Bóg przemawia dzisiaj do twojego serca i mówi do ciebie: wróć do Betel, wróć do domu Bożego, wróć do tego miejsca, w którym do ciebie przemawiałem. Wróć. To nie jest nic złego, że wracasz. To nie jest nic złego, że może to nie jest krok do przodu, a może krok do tyłu, ale zobaczysz, kiedy wrócisz do tego miejsca, to jak wystartujesz stamtąd, to cię nikt nie dogoni. Duchowo. Jezus potrzebował wracać do takich miejsc. Jezus szedł na górę, spotykał się ze swoim Ojcem, rozmawiał z Nim, przebywał w Jego obecności. Znał swojego Ojca bardzo dobrze i można by powiedzieć, no słuchaj, możesz tak samo jak Jezus, możesz codziennie się modlić. Jezus nie miał Słowa Bożego przy sobie, ale miał je w sercu. Możesz czytać Słowo Boże. Jest okej, nie? Jest w porządku, masz kontakt z Bogiem. Słowo Boże jest natchnione przez Ducha Świętego, ale my potrzebujemy tej bliskości Boga. My oprócz tego potrzebujemy tej bliskości Boga i dlatego też, kiedy Jezus wychodził z wody, kiedy przyjął chrzest, kiedy Duch Święty zstąpił w postaci gołębicy, na niego niebo się otworzyło i Jezus usłyszał takie słowa, które były skierowane do niego. To jest Syn mój umiłowany, źródło mojej radości. Wiecie, niesamowite usłyszeć takie słowa jeszcze przy wszystkich, którzy tam byli zgromadzeni. Później Jezus idzie na górę przemienienia, na górę, na której przemienia się przed apostołami, który zabrał z sobą Piotr, Jan i Jakub. Jezus tam przemienia się i jego szaty lśnią. Jest w blasku chwały Bożej, jest przemieniony, niebiańską chwałą obleczony i rozmawia tam z Eliaszem, rozmawia z Mojżeszem i przebywa w chwale Bożej. On tego potrzebował.
On tego potrzebował. I my też potrzebujemy takich miejsc chwały. My też potrzebujemy takiego odświeżenia, takiego odnowienia. Mimo tego, że czytamy Słowo Boże, modlimy się, przebywamy w Bożej obecności, Bóg też chce, żebyśmy doświadczali takich szczególnych chwil działania w naszym życiu. On tego chce i tego pragnie. A dzisiaj zapragnij ty. My dzisiaj zapragnijmy tego, a Bóg to uczyni. My dzisiaj wzbudźmy to pragnienie w naszych sercach, a Bóg to uczyni. Apostoł Paweł też napisał takie słowa w drugim liście do Koryntian, czytam w 12 rozdziale i drugi wiersz. Znam człowieka w Chrystusie, który przed 14 laty, czy to w ciele, nie wiem, czy poza ciałem, też nie wiem, Bóg wie, został porwany aż do trzeciego nieba. Ja sam jak czytałem, jak pisałem to kazanie, napisałem do siódmego nieba, ale sprawdziłem w słowie, że jest do trzeciego nieba. Możesz być w zachwyceniu. Bóg może sprawić to, że zostaniesz w zachwyceniu uniesiony, tak jak Daniel tak samo przebywał w Bożej chwale, jak prorocy Boży przebywali w Bożej chwale, jak Ezechiel i inni. Możesz przebywać w Bożej chwale i w Bożej mocy. To wzbudza wiarę, to daje siłę, to daje takiego powera, daje taką moc i dzisiaj tego potrzebujemy. Dzisiaj nie unikajmy tego. Dzisiaj może ktoś powiedzieć, a to takie przeżywanie dreszczyków to jest do niczego niepotrzebne. Tak? To ciekawe. Bo wielu ludzi dzisiaj żyje w taki sposób, że dreszcz jest dla nich bardzo ważną rzeczą. Potrzebują adrenaliny, potrzebują jakichś szczególnych przeżyć, a Bóg ma dla nas te szczególne przeżycia. Nie musisz skakać na bungee, ale wystarczy, że skoczysz w objęcia Boże, skoczysz w objęcia Ducha Świętego, a będziesz przeżywał jeszcze wspanialsze rzeczy, jak te, które ludzie przeżywają skacząc na gumie. Dzisiaj Bóg jest gotowy, żeby przemawiać do naszych serc i dzisiaj do ciebie mówi i do mnie: wróć, wróć do tego miejsca chwały, wróć do tych wspaniałych ołtarzy, wróć do moich obietnic, wróć do przebywania ze mną, wróć do tego miejsca. Ja wyleję swoją chwałę na ciebie. Ja przypomnę ci to, co tobie obiecałem i zobaczysz, że się spełni. Ja przypomnę ci i powiem ci, jesteś moim dzieckiem umiłowanym, ukochanym. Ja przypomnę ci każde słowo, które do ciebie powiedziałem i ono się wypełni. I będziesz żył. I ci, o których tobie mówiłem, że będą żyli, też ożyją. I dzisiaj przyjmijmy to słowo, niech ono działa w naszych sercach. Dzisiaj wstańmy razem do modlitwy, aby uwielbiać Boga, aby Go wywyższać. Powstańmy już wszyscy i bądźmy dzisiaj gotowi na Boże działanie. Bądźmy dzisiaj otwarci na Jego moc, na Jego prowadzenie, bo